Rozpoznaj prawdziwe proroctwo. Odróżnij je od tego, które jest fałszywe, a jest ich dzisiaj pełno, tak jak było za czasów biblijnych. Trzeba rozróżnić to, co jest autentycznym Bożym światłem, przekazane w Boży sposób, od tego, co jest zafałszowane albo pomieszane dobre ze złem. Zapraszam, by dzisiaj wspólnie rozważyć, jakie były pogańskie wyrocznie za czasów Starego Testamentu, w jaki sposób e, odróżnia się autentyczne proroctwo Izraela od tego, co propagowali poganie. Zapraszam. Takim pierwszym krajem, w którym Izrael miał dużo kontaktu, no to jest Egipt. Te wieki wygnania sprawiły, że ta kontakt z kulturą, z religijnością Egiptu dla Izraela był bardzo konkretny. I widzimy, że w starożytnym Egipcie jest coś w stylu profetyzmu. Jest to związane z kapłanami, mędrcami, pisarzami. Co jednak ważne, ci egipscy prorocy nie przekazywali objawionego im Bożego Słowa. Nie. Polegali na praktykach wróżbiarskich, czyli na sposobach odczytywania znaków. To bardzo powszechne dla starożytności. Odczytywano, co Bóg mówi, na przykład z ruchu posągów, jak niesiono przez kapłanów posąg jakiegoś Boga, albo z w jakiś sposób ptak leci po, po niebie, w jakiś sposób krąży. Czyli pewne znaki od, odczytywano czy interpretowano jako znak Boga. To typowo taki wróżbiarski sposób, doszukujący się we wszystkim jakichś znaczeń. Dzisiaj się śmiejemy, że wróżenie z fusów, coś takiego, takie praktyki też się pojawiały w historii w Polsce, to dokładnie w taki sposób coś takiego pojawiało się w Egipcie. Izrael nie miał nic wspólnego, autentyczni prorocy, z taką formą proroctwa, którą widzimy w Egipcie. W starożytnej Mezopotamii, w tych czasach sumeryjskich mamy takich quasi-proroków, których nazywano tymi, którzy stoją u wezgłowia śpiącego, czyli tymi, którzy interpretują sny. W tych czasach sumeryjskich w taki sposób traktowano proroctwo, tak szukano Bożego głosu. Mamy na przykład zachowany hymn Gudei z Lagasz, któremu Bóg Ningirsu nakazał zbudować świątynię. I miał pewien sen, Bóg do niego przemówił, tak to zinterpretował, więc ta wiara w sny była bardzo rozpowszechniona. I rozszerza się druga forma. Znowu z naszej perspektywy jest to wypaczenie proroctwa, ale w tamtym czasie w Mezopotamii funkcjonowało bardzo często wróżbiarstwo. Czego się, czym się posługiwano? Jak wróżono? Wróżono z wody.
Czyli albo z oliwy, czyli w jaki sposób rozlewano ją, w jaki sposób ona spływała, jakie znaki, jakie kręgi stworzyła. Określano ich jako tymi, którzy potrafią odczytywać znak. Bóg do nich mówi przez wodę czy przez olej. Była też rozpowszechniona magia, biała i czarna, tak nazywano ją tradycyjnie, czyli ta, która miała służyć czemuś dobremu i, to, i ta, która miała służyć szkodzie. Polega ona na tym, że za pomocą jakichś znaków, rytuałów jestem przekonany, że jestem w stanie zmusić siły natury, samego, same bóstwa do zrobienia tego, czego ja chcę. Widzimy więc, w takie formy są zupełnie sprzeczne z tym, co widzimy w Izraelu. W czasach semickich w Mezopotamii rozwija się bardzo wróżbiarstwo. Na przeróżne sposoby wróżono z wyglądu wątroby zwierząt, które mordowano, z lotu ptaka, obserwacji ognia, ruchu dymu, symptomów chorobowych, zachowania się ludzi, ruchu gwiazd. Co więcej, w tamtym okresie pojawiają się już takie katalogi, takie spisy, czyli byśmy powiedzieli senniki nasze, nie? Jak ci się to przyśniło, to zdarzy ci się to. I tam było dokładnie tak samo. Jeżeli rzucałeś kości albo patrzyłeś na wątrobę tam kurczaka i się zobaczyłeś to, taka była ta wątroba, to wydarzy ci się to. Widzimy, że w ewidentny sposób jest to sprzeczne z tym, co Izrael uznaje za proroctwo. Mamy też w późniejszym czasie formy prorocze, które są ekstatyczne, w transie, ludzi, którzy wpadają w trans, w szał. Co ważne, w Mezopotamii to nie Bóg przemawia do danego człowieka. Nie, to ludzie pytają, to ludzie szukają. To jest przeciwieństwo tego, co znajdujemy w Izraelu. Jeszcze ciekawsze są formy prorocze występujące w tekstach z Mari. To państwo miasto na styku Mezopotamii i Syrii. W tekstach z Mari mamy kilka rodzajów proroków. Jedni, którzy są bardziej wykładaczami snów, drudzy, którzy bardziej są ekstatykami, wpadają w jakiś trans. Inni to ci, którzy odpowiadają na pytania, które ludzie im zadają i jak odczytują, w jaki sposób Bóg ma do nich mówić. Forma tych proroctw jest już jednak ciekawa, jest już dość bliska temu, co znajdujemy w tekstach biblijnych. Mały przykład. Wyrocznia Boga Hadada skierowana do króla Kallasu. Pan Kallasu Hadada mówił tymi słowami. Czy nie jestem Hadadem, panem Kallasu, którego wychowałem na kolanach i wprowadziłem na tron z domu jego ojca? Od czasu, gdy wprowadziłem go na tron domu jego ojca, dałem mu taką rezydencję. A jak wprowadziłem go na tron jego ojca, tak mogę teraz odebrać nichlatum z jego ręki. Jeżeli nie zapewni należytych dostaw, ja jestem panem tronu, ziemi i miasta, a to, co dałem, mogę odebrać. Jeśli jednak spełni swoje moje życzenie, dam mu trony na, po tronach, ziemię po ziemi, miasta po miastach i dam mu cały kraj od wschodu do zachodu.
Mamy więc pewne elementy bliskie już proroctwu biblijnemu, pewna forma wyroczni. Prorocy z Mari widzimy, że mówią już pewne elementy, które będą bliskie prawdziwemu objawieniu. Mówią o tym, że moralność jest ważniejsza niż kult. Nie jak w Egipcie czy w Mezopotamii, gdzie pewne rytuały sprawiają, że jestem bezpieczny, jestem zbawiony. Tutaj prorocy z Mari mówią o pewnej moralności, ostrzegają przed fałszywymi prorokami. Mówią o tym, że zasady moralne są ważne. Jednak propagują też politeizm, nie znają czegoś takiego jak poczucie grzechu, nie rozumieją tego, że Bóg jest Panem historii i czasu. Wiemy też o nich, że pobierali opłaty za swoje prorokowanie, czyli byli bliscy temu, co później w Izraelu stanie się prorokiem takim dworskim, królewskim. W Starym Testamencie znajdujemy też ciekawe świadectwa o prorokach pogańskich. Jeden z nich jest szczególny, to Balaam, hebrajski Bilem, syn Beora z Petor, położonego nad Eufratem. Tekst Księgi Liczb nie jest łatwy, nie jest łatwy w interpretacji. Widzimy, że tutaj pewnie jest kilka tradycji, które się połączyły, taka kompilacja, którą dzisiaj mamy w Księdze Liczb. Z jednej strony jest traktowany jako jest prorok, jakby był prorokiem autentycznym, prorokiem Jahwe, bo wypowiada prawdziwe proroctwa. Z drugiej strony widzimy go jako tego, który jest przeciwny Bogu, jego narodowi. Co ciekawe, odnaleziono z ósmego wieku przed Chrystusem w Jordanii pewne ciekawe fragmenty napisów, które mówią o Balsamie, synu Beora, mężu, który widział bogów. Wydaje się to potwierdzać, że w czasach tamtych była taka tradycja o wieszczu kananejskim Balaamie, Balsamie, jego dziełach. Był więc pewnie postacią historyczną związaną z pobytem Izraela w Zajordaniu. Mamy w Księdze Liczb w dwudziestym drugim rozdziale pewne takie prorocze widzenia, które mówią prawdę. Mówią o tym, że Izrael jest wyjątkowy, że przyjdzie król, gwiazda z Jakuba w Izraelu. Więc mamy ewidentne, takie prawdziwe proroctwa. Z drugiej strony późniejsze księgi, choćby Jozuego, czy Księga Liczb w trzydziestym pierwszym rozdziale, czy w Księdze Judyty, uznaje go za fałszywego proroka. Apokalipsa też w drugim rozdziale dwa czternaście. Biblia nie nazywa Balaama Nabi, ale wróżbitą. Używa słowa jako człowiek, który ma bystre spojrzenie, który słyszy słowa Boże i ogląda wizję Wszechmogącego, który pada, a oczy ma otwarte. Widzimy więc taką dwuznaczność. Jest pewien element proroczy, który może być poza Izraelem, może być autentyczny, ale może być bardzo zmieszany, co wymaga dużej ostrożności. Podsumowując, widzimy więc, że w środowisku, w którym żyje naród wybrany, funkcjonuje proroctwo, ale rozumiane w bardzo, bardzo różny sposób. Najczęściej magiczny, najczęściej na sposób wróżbiarstwa, najczęściej na sposób przepowiadania przyszłości, wykładania snów albo wprost magii. Więc zdecydowana większość jest kompletnie sprzeczna z proroctwem biblijnym, które jest słuchaniem Boga, słuchaniem Bożego objawienia, słuchaniem, przyjęciem tego, co Bóg chce mówić. Proroctwa pogańskie miały więc wpływ, ten świat pogański, na, na Izraela, jednak ta droga proroctwa izraelskiego jest unikalna. Elementy, które są podobne, są raczej drugorzędne, bo to, co unikalne w tym objawieniu jedynego Boga i w takiej formacji Izraela przez proroków, w tym wychowywaniu przez pokolenia narodu wybranego jak swojego syna, jest to unikalne i całkowicie nowe. Jest też taka bardzo ciekawa cecha, która odróżnia tych proroków biblijnych. Oni, powołani przez Boga, są gotowi umrzeć za świadectwo, które Bóg im daje. I wielu z nich umiera. Jest to kompletnie niespotykane wśród pogańskich proroków, którzy najczęściej byli opłacani za swoją posługę. Prorok Boga Izraela jest prześladowany za to, co robi, jak Jeremiasz, który mówi, że Bóg go uwiódł i, i nie chciał tego mówić, bo wszędzie musi głosić trudne rzeczy, jak Jonasz, który chciał uciec. Potrafi być zamordowany za prawdziwe proroctwo, ale jednak jest wierny. To działanie Bożego Ducha w nim daje mu siłę, która go odróżnia od proroków pogańskich. To tyle na dziś. Zapraszam na kolejny odcinek, gdzie zajmiemy się już proroctwem Nowego Testamentu.